No i witam wszystkich ponownie, tutaj aplegatt i idziemy do naszego pilota
Kapitanie Jessop?
Jessopa, właśnie. Zapomniałem, jak on się nazywa i nie wiem, po co to jest. Pewnie nam coś będą kazać zrobić innego, albo coś mogę innego zrobić, tylko co? Po co to jest? Nie wiem, żeby gracz się zastanawiał, po co to jest godzinami. Chodźmy do naszego kapitana.
O Boże!
Coś mi się wydaje, że ktoś go zabił, no właśnie. No to już też odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, po co było tamto. Tamten słup.
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją!
No nie.
Oni! Są tu! Strażnicy są tu!
Whoopsie. Już chyba Lara kiedyś walczyła ze strażnikami, ale to było w filmie. Nie pamiętam, w której części, chyba kolebka życia. No i tak, znowu jesteśmy w tej sytuacji, tak? Znowu będziemy zwisać. Ale to jest obrzydliwe. Dobrze, chociaż tak zwisamy. Jesteśmy na haku jakimś. Podobny hak miałem na sali gimnastycznej. <laughs> Nie wiem dlaczego to mówię. Aha, to tak muszę robić, tak? Nie. Raz tak, raz tak, raz tak. Okej, coś ona nie chce współpracować ze mną. O, teraz jej się zachciało. Naciskaj E. No tak, i to był bardzo dobry <laughs> pomysł. Okej. Nie ma koło mnie herbaty, bo jestem zbyt wielkim leniem, żeby pójść do sklepu.
Co tu się dzieje?
To znaczy przynajmniej teraz pogoda nie jest zbyt fajna. Ale muszę się wybrać do tego sklepu w końcu. Dobra. Herbaty brakuje. Nie mam żadnej broni. Wzięli mi nawet łuk. Tutaj coś jest oprócz tamtego wyjścia. Nie. Jakiś strażnik czy coś takiego. Lepiej pójść zanim... Mamy pistolet! Hej, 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 dziewczyno! Wolałbym go wyciągnąć. No zastanawiam się, czy te trupy ktoś zjada, czy nie wiem. Ale te sumoki nie wyglądają zbyt ciekawie.
No ale nie wiem, przecież on się tutaj nie złapie. To jest zbyt małe wejście jak dla niego, ale pewnie... No jest, wychodzić po głowach. Pewnie zna jakieś inne sztuczki. Wow, wow, wow. Dobra. Są strzały, to chociaż tyle, tam pewnie i łuk będzie, znając życie. Jeden punkt umiejętności, tak. Są tu strzały, których nie mogę wziąć. A, mam łuk! Wcześniej nie mogłem go zdobyć. Skrzynka z amunicją. Ktoś tu jednak strzelał z łuku. Okej, musiałem spróbować. Nie, nie strzelamy do zwłok. Jakaś droga śmierci widzę. <clears throat> Chciałem sprawdzić, czy ta strzała utknie mu tutaj w głowie, czy przeleci. No i odpowiedź brzmi, że przeleci. Co to jest?
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Jakaś strzelba właśnie okopowa. O! Strzelba okopowa została używana podczas drugiej wojny światowej przez... Właśnie. Albo przez Japończyków, albo przez Amerykanów. Bardziej bym się... Albo Brytyjczyków. Jezus Maria, Amerykanów.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej.
Ale...
Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą.
Wydaje mi się, ja bym dał, że Amerykanów, ale myślę, że Japończycy też mogliby
Szukają mnie.
tego używać. Dobra. Więc gdzie oni mogą być, skoro cię szukają? Gdziekolwiek są, już są martwi, czyli gdziekolwiek są, już ich nie ma. Czyli nie można powiedzieć, że są gdzieś, skoro ich nie będzie. I ich nie ma. Hej, co tu jest? Jakiś potwór?
Nie cierpię grobowców.
O nie, ja już coś widzę. Na linę coś.
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia.
To jest jej sarkofag?
Himiko. Pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai.
Ojeju, udało jej się to otworzyć.
Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa.
To ten Hamon rzuciłby na ciebie klątwę, Laro.
To coś niesamowitego.
Dobra. I tak sobie po prostu odeszłaś, nie ma nic więcej w tym grobowcu?
Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety?
Za używanie magii? Nie, to w Europie.
Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor?
Przelewanie wody. Ale po co?
No ja wiem, co to może oznaczać, ale że ty, Laro, nie wiesz? Królowa jest tak dobra, że rozdaje ludziom wodę.
Tu jesteś, królowo.
Ona po prostu rządzi.
Chwila.
No,
Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy.
to jesteś inteligentniejsza ode mnie.
To jest rytuał przejścia.
Ja bym sobie tak nie pomyślał chyba.
W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
<clears throat>
O nie!
Ja bym pomyślał bardziej, że ona wybierała... No, to znaczy ona tak jakby w tej osadzie rządziła i ona rozdawała wodę i wszystko. Mogę ją uderzyć? No to chodź. O nie, nie chciałem tego, chciałem to. Okej, raz. Trzy. Dobra.
Spróbuję ją obejść.
No, powodzenia. O, ma jakiś karabin. Dobra, to wszyscy? Ktoś jeszcze chce zaoberwać? Nie? Jeszcze je tu, o właśnie. Przynajmniej przysłaliście mi surowce. I co, tędy mam się wydostać? Nie! What the
Co to u diabła jest?
What the Co to robi amunicja w grobie królowej Himiko, czy co? Ona tak sobie amunicję trzymała, tak? Okej. Założę się, że muszę coś zrobić z tym dzwonem. A mianowicie coś właśnie takiego. Tylko nie wiem, czy to rozwalić te drzwi, tak? To coś. Tak. Tylko musimy to właśnie zrobić w ten sposób chyba. Jej! Dobra, nasza.
Znalazłem tu wyjście. Strażnicy silną za nim. Ja stąd spadam.
Okej. Mamy jedną umiejętność, którą pozwolę sobie wykorzystać.
Wracaj! Nie zostawiaj nas, tchórzu! Wracaj!
Okej, mogę ją wykorzystać tylko na to, co jeszcze nie... Czyli tak, umiejętność naprawiania... Bystry wzrok. Niech będzie. Niech będzie. Ile mam punktów? 408. Mogę coś zrobić. Do pistoletu. O, mam tą strzelbę. Dodaję alternatywę. A, myślę, że na razie byśmy pistolet zrobili. Za mało surowców. Nie wiem, czy będę chciał strzelać seriami. Jak to jest zablokowane. Nie wiem, czy będę chciał strzelać seriami. Tu jest... Szybkostrzelność zwiększymy sobie oczywiście. I mamy za mało punktów na wszystko. Dobra. Ja słyszę, jak ktoś chodzi. To mnie niepokoi. Strzelba. To jest amunicja do strzelby. Ja myślałem, że do karabinu. Dobra. Nie, już dawno nie chodziliśmy z karabinem. Okej. Wyzwanie. Idź. No jak to przejdziesz teraz? A. Ja bym się już dawno poślizgnął, spadł i zabił się. No, ja bym nie przeżył spotkania z wilkami, zacznijmy od tego. Dobra. Mam nadzieję, że te schody się jeszcze bardziej nie rozwalą. Dobra. Więc powiem, mam nadzieję, że te schody się rozwalą. To wtedy się nie rozwalą. No widzicie, miałem rację. Nie rozwaliły się. Idziemy na górę.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy po czymś wyważyć.
Ups.
Nic z tego, załatwcie ją!
Kurde, takie pudło to jest.
Do góry, jazda! Tak, nie ma problemu. Należysz do mnie!
Wow! Jeju. Ja spróbuję strzelbą okopową. Ej, kuniu, nie, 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 nie. Laro, Laro, co ty robisz? Co ty robisz do jasnej cholery?
Przejdźmy z innej strony.
Wow, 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 wow. Laro. Cholera, no. Oh, pierwsza śmierć nasza chyba.
Dobra, więc tym razem będziemy chodzić z karabinem, rozwalimy ich szybciutko.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy to czymś uważać.
No i znowu mam łuk. Skąd oni idą? Tutaj jest jeden. Teraz bym tak, strzelba. No giń! Fuck. Ładuj. Okej, będziemy robić tą samą sztuczkę. No teraz mnie uderz. Już nie masz znajomych, a ja nie mam życia. Dobra, jakimś cudem mi się udało. Teraz bym wziął wszystko i przeładował. Przeładuj to. Przeładuj to. Tego nie musisz ładować, to przeładuj. Okej, tego oprawiłem. Poprawmy tego.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Ulepszenia broni dostępne. Wyjście było... A, już widzę tutaj to. Więc tak. Łuk. Nie wiem, co to ma nam dać. Nie mam pojęcia.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Ten dzwon. No tak. I tu jest wyjście. Tylko jak sprawić, aby ten... No tak, mamy tutaj jakąś drogę! Strzelaj, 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 Laro. Okej, to było straszne. Dobra. Mam nadzieję, że już nie spotkamy tych gości, przynajmniej tutaj. Pewnie spanikował, no nie. Padamy!
Wyjście było zaraz pod nimi.
No dawaj ten łuk, kobieto. Okej, to tak nie działa. <laughs> Dobra. Ale mam nadzieję, że to nie jest na czas ten wiatrak. To otwórzmy jeszcze z drugiej strony.
I to powinno załatwić sprawę. O, teraz to załatwi sprawę. Teraz to powinno załatwić sprawę, Laro. Nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić.
Może jedno okno naraz?
Jedno okno na raz.
Jedno okno naraz?
Dobra, zróbmy tak, jak mówisz. Jedno okno na raz. Ech. Aha. Dobra, rozumiem. Myślałem, że trzeba w dzwon uderzyć. Więc teraz otwórzmy te. I już się wszystko stało jasne.
To się pali! Na górze! Jest na drugim piętrze!
Jeszcze to nie spadło? Wow!
Ci się to podoba?
Tak, to podejdź teraz. Co on miał? Co to jest?
Pora umierać!
Jeszcze ktoś tam wchodzi? Okej, nikt.
Kurde, muszę się stąd wynosić. Dzwon powinien załatwić sprawę.
Dobra. I teraz chyba to jest... Teraz mamy zrobić to, co zrobiliśmy. Tylko otworzyć dwa na raz. No dobra. I teraz dzwon powinien spaść.
Dobra. Ja bym na tym pewnie wyżej gorzej. Bym był złamał.
Uciekać! Uciekać szybko!
Okej, ludziska, my tutaj skończymy ten odcinek, więc dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Na razie. No tak, przepraszam Laro, ale cóż. Muszę kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.